Masz zablokowane kolano? Po pierwsze, trzeba odpowiedzieć, co to jest blok kolana. Blok kolana to sytuacja, kiedy nie można całkowicie wyprostować stawu kolanowego z powodu mechanicznej przeszkody wewnątrz stawu. Tą mechaniczną przeszkodą najczęściej jest uszkodzenie jednej z łąkotek albo oderwanie fragmentu chrząstki, który przemieszcza się po stawie kolanowym w postaci wolnego ciała. Prawdziwy blok kolana, ten blok mechaniczny, zdarza się najczęściej przy przewlekłej niestabilności kolana spowodowanej dawnym uszkodzeniem więzadła krzyżowego przedniego. Po kilku, kilkunastu latach od urazu dochodzi do uszkodzenia łąkotki i zablokowania mechanicznego kolana, nawet podczas błahych czynności dnia codziennego. Ale jest też druga możliwa forma tak zwanego zablokowania kolana. Często pacjenci mają wrażenie utrudnionego wyprostu kolana z powodu nieprawidłowej funkcji mięśniowej po przebytym urazie skrętnym stawu kolanowego. Jest to w sumie odruch obronny układu mięśniowego przed oczekiwanym bólem. To nie jest prawdziwy blok kolana, tylko taki, można powiedzieć, blok odruchowy spowodowany nieprawidłowym schematem ruchu, nieprawidłowym balansem mięśniowym.